Siema, idę na siłownię, pogoda taka, że normalnie au, wyć się chce. Łapy komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści. Zasiądź sobie wygodnie. Tak jak wam wspominałem, w Niemczech pracowałem jako opiekun w domu dla ludzi starszych. No i niektóre babeczki były takie, że nawet kiedy widziały, że się z czymś nie wyrabiam, a przyszedł czas na przerwę, to one już sobie zasiadały, piły kawkę, jadły ciasteczka, a jak im trzeba było pomóc, to zawsze przylatywały, jak ja się wcześniej wyrobiłem. Nygus, pomógłbyś koleżankom. No i słuchajcie, kiedyś był piątek, miałem krótką zmianę do godziny dziesiątej i akurat byłem z dwoma takimi, które nigdy mi nie pomagały. Patrzyły, jak zapierniczam się, nie wyrabiam, ale żadna się nie ruszyła, żeby mi pomóc. No i słuchajcie, byliśmy w trójkę, ale troszeczkę roboty było. Przyszedł czas, godzina dziesiąta, kończyłem zmianę, więc mówię, tschüss, schöne Wochenende, udanego weekendu. A one się na mnie patrzą, to nie zostaniesz nam, nie pomożesz? Wiesz, że we dwie się tutaj nie wyrobimy. Mówię, słuchajcie, nie mam czasu, uciekam do chaty, ponieważ jestem umówiony z ojcem, jedziemy na weekend na ryby. Tak powiedziałem. Od razu mi się przypomniał śpiew ptaszka obok bloku, który cały czas, dokładnie sobie to pomyślałem, wy mi nie pomagacie, więc ja z wami nie zostanę. No i poszedłem. Słuchajcie, w poniedziałek, w połowie zmiany, wzywa mnie do biura przełożona działu, szefowa z drugą, jej koleżanką też przełożoną, na rozmowę. Wchodzę, siadam. Co zrobiłeś w piątek? Mówię to, co miałem zrobić, swoją pracę i poszedłem do domu. Koleżanki prosiły cię, żebyś został, im pomógł, ponieważ zostały we dwie, a musi, musi być trójka ludzi, troje ludzi na zmianie. I wiedziałeś, że się nie wyrobią, a ty poszedłeś do domu i je zostawiłeś. Jesteś niekoleżeński.
Patrzę się na nie, mówię, ja miałem swoje plany od dłuższego czasu. Byłem umówiony na wyjazd na ryby na weekend. A one się tak patrzą na mnie i mówią, wcale nie byłeś na weekendzie na rybach. Ja tak patrzę, czekam dalej, co powiedzą. Mówię, a niby dlaczego? A dlatego, że cały weekend byłeś zalogowany na Facebooku. Słuchajcie, a ja komputer w domu zawsze miałem włączony. No i ten Facebook też był włączony przez cały czas. Także ikonka była podświetlona, że jestem cały czas online. Nigdy kompa nie wyłączałem. Jak byłem zalogowany, praktycznie cały czas niby, niby byłem dostępny na tym Facebooku. Ja zacząłem się w tym momencie śmiać. A one się patrzą obie na mnie, mówią, czy ty sobie nie zdajesz sprawy z powagi tej rozmowy? Mówię, słuchajcie, jeżeli ja potraktuję tą rozmowę poważnie, to za chwileczkę złożę na was zażalenie do głównej szefowej o to, że mnie śledzicie w trakcie weekendu po mojej pracy. Mówię, skoro były we dwie i miały tyle pracy, to skąd wiedzą, że byłem online, że byłem zalogowany na Facebooku, nie miały nic innego do roboty, tylko siedzenie na Facebooku w tym czasie? I się na nie patrzę. Mówię, to jest śledzenie. Mówię, to jest normalnie jawny mobbing, co wy w tej chwili robicie. W wolnym czasie mam prawo robić, co chcę. Miałem zmianę do godziny dziesiątej. Swoją pracę wykonałem i poszedłem do domu. Mówię, to co? Mam potraktować tą rozmowę na poważnie? Słuchajcie, a one aż pobladły, szczęki zaczęły im się trząść. No i zaczęły mi wymyślać, że dwa tygodnie temu ktoś tam sprawdzał po mnie zmianę, że gdzieś tam łóżka nie pościeliłem czy coś. Stanąłem, pokiwałem głową, zacząłem się śmiać, mówię, czy jeszcze coś, czy to już jest wszystko? Ist es alles oder noch etwas? Po niemiecku. Popatrzyły na siebie, nie wiedziały, co powiedzieć. Zamknąłem drzwi i wyszedłem z biura. Słuchajcie, po raz kolejny postąpiłem podobnie.
Kiedy kończyła mi się umowa, a główny szef zarządził, że wszyscy muszą robić przynajmniej dwie nocki w tygodniu. Ja powiedziałem, w żadnym wypadku. Przyniosłem atest od lekarza, że nie mogę pracować na nocki ze wzglę-, ze względu na problemy jelitowe. Powiedzieli, że nie ma wyjątków. No i te dwie, słuchajcie, też pod koniec już mojej umowy wezwały mnie do biura. No i zaczęły mi tłumaczyć, że słuchaj, no te dwie nocki to wytrzymasz, fajnie się z tobą pracuje i w ogóle może byś to przemyślał. A ja się popatrzyłem na nie, powiedziałem nein, auf keinen Fall, w żadnym wypadku. Mówię, ja wam tego nie zapomniałem. One się tak patrzą na siebie, na mnie. Mówię, ich hab euch des nicht vergessen. Tej rozmowy, którą z nimi miałem. No i słuchajcie, postąpiłem po raz drugi podobnie. Zamknąłem drzwi od biura i wyszedłem. Wcześniej już się zabezpieczyłem. Wiedziałem, że dostanę bezrobocie. Miałem środki do życia. Także w tym momencie było mi już to obojętne. Nie chciałem już z nimi pracować też, ponieważ w takiej atmosferze kiepsko się pracuje. No i później jeszcze było zebranie z główną szefową całego domu i też jej coś tam nagadały. Szefowa pod koniec podeszła do mnie. Mówi, niech pan się nie przejmuje. Poklepała mnie po ramieniu, mówi, niech pan im się nie daje. Także słuchajcie, do takiej sytuacji doszło. Skończyłem zmianę, zrobiłem swoje. Miałem wolny weekend. Nieważne, co w tym czasie robiłem. Akurat te dwie złośnice były na zmianie, więc stwierdziłem, one mi nie pomagają. Więc ja im też, wiecie, nie pomogę. No i myślały, że zrobią mi jakieś tutaj większe problemy. Muszę przejść przez ulicę. Także powiem wam, w tych Niemczech wcale nie jest tak idealnie. Nic tam nie jest tak idealnie, nic nie przebiega tak, jak powinno być. Wiele miałem tam różnych dziwnych sytuacji, o czym wam opowiadałem na swoich filmikach. Piszcie w komentarzach, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, słuchajcie. No i jeszcze troszeczkę je tam postraszyłem. Jestem ciekaw, czy ten filmik przejdzie weryfikację. Pozdrawiam, do następnego, cześć.